Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. I to jest finalnie pierwszy film właśnie na moim kanale, więc bardzo serdecznie Was witam. Ja jestem Amelka, no i na początku tego filmu chciałabym Was poprosić o zostawienie łapeczki w górę, jeżeli podobają Wam się takie filmy. Oczywiście subka możecie szczelić i napiszcie w komentarzach, jakie chcecie, żebym nagrywała filmy. Dzisiaj nagram Q&A. Jak widzicie, po tytule jest pytań, które zadawałam na Instagramie, więc serdecznie Was zapraszam. I takich niektórych z Google'a, a niektórych z głowy. <laughs> Więc bez przedłużania przejdźmy do filmu. Okej, pierwsze pytanie, jakie się pojawiło, to czy chciałabym mieć włosy dłuższe niż mam teraz? Jak widzicie, ja mam takie. Nie. Nie, to jest krótka piłka. Nie, bo ja się lepiej czuję w krótkich. Ładniej wyglądam w krótkich i po prostu no lepiej mi jest w krótkich włosach. Drugie pytanie, jaki mam kolor oczu? Jak się urodziłam, miałam niebieskie. Potem z wiekiem czasu miałam niebiesko, zielono-brązowe, ale teraz finalnie mam niebiesko, Boże, zielono-brązowe. Bardziej zielone. Potem pytanie zadała moja koleżanka Madzia, bardzo Cię serdecznie pozdrawiam. Czy nagram z nią kiedyś film? Oczywiście, że tak, jeżeli ktoś będzie chciał wystąpić na moim filmie, to zapraszam. Następne pytanie to jest, kiedy mam urodziny? Urodziny mam 4 czerwca. Już miałam. Z kim mam najlepsze relacje? Wiadomo, że z rodzicami mam najlepsze relacje, bardziej z mamą. Ale jeżeli chodzi poza rodzicami, to jest to trudne pytanie, bo jednak w klasie mam dobre relacje, ale finalnie bardzo dobre mam relacje z moją najlepszą przyjaciółką Gosią. Pozdrawiam Cię, jeżeli to oglądasz. I dobre mam relacje z wszystkimi dziewczynami z mojej klasy, ale najbardziej to chyba z Magdą, Julką i Emilką. Pozdrawiam Was, jeżeli to oglądacie. No, czy chciałabym mieć królika? Tak, myślałam o króliku, ale na początku chciałam mieć bardzo królika, a teraz wolę mieć żółwia albo rybki, więc bardzo bym chciała żółwia albo rybki. Ale królika bym chciała mieć kiedyś. Czy miałam trudności na początku czwartej klasy? Tak pół na pół, jakby miałam takie, że bardzo się cieszyłam, a z drugiej strony się bałam, jak mi pójdzie w czwartej klasie, ale bardzo dobrze mi poszło. Mój ulubiony kolor. Dobra, to jest trudne. Ale na początku moim ulubionym kolorem był niebieski. Dalej bardzo lubię niebieski. Lubię także bardzo czerwony. Różowy lubię, ale tak tam pomiędzy gdzieś. Ale najbardziej, najbardziej to lubię niebieski. Czy chciałabym mieć rodzeństwo? Ja finalnie nie mam rodzeństwa. Czy chciałabym mieć? Ja bym chciała mieć finalnie rodzeństwo.
Ale jak wszyscy mi opowiadają, jak to jest mieć rodzeństwo, to jakby mi się czasem odniechce, jak sobie pomyślę, nawet moja kuzynka ma rodzeństwo, ale chciałabym w sumie, więc tak, no 50-50, pół na pół. No, chciałabym, ale bym nie chciała. No i ostatnie pytanie z Instagrama, znaczy nie ostatnie. Ile mam lat? Może się domyślacie, ci, którzy znają mnie z Instagrama i finalnie prywatnie mnie znają i wiedzą, ile mam lat, ale tak finalnie teraz nie chcę tutaj mówić. No nie chcę, może kiedy indziej. Tak finalnie to mam, tak, jestem nastolatką. No, tak to nazwę. Następne pytania pojawiały się, to jest, nie mam zapisanych, ale pojawiały się na Instagramie. To pytanie, dwa pytania takie były. Jak nazywam się na YouTubie? Ja to napiszę na Instagramie, ale no, nazywam się Snoopy. I pytanie <laughs> było takie jedno. To ty masz, cytuję, to ty masz YouTube'a? Tak, każdy ma chyba YouTube'a. To, że mam kanał, no mam kanał. Serduszko. Więc to by było na tyle z pytań z Instagrama, więc teraz przechodzimy z pytań z Google'a. No, tutaj też mam zapisane. Więc pierwsze pytanie to jest moja ulubiona piosenka. Ciężkie pytanie. Uff, bo ja lubię bardzo dużo piosenek. Bardzo dużo lubię piosenek. Ale czekajcie, muszę troszkę pomyśleć. Ja bardzo lubię piosenki Gen Z, bo bardzo lubię Gen Z. Moim marzeniem jest pójść na koncert Gen Z i spotkać Gen Z. Ale moją ulubioną piosenką to jest chyba piosenka Friendship Hani, Boże, Fausty i Bartka Kubickiego. Twój wzrok Hani i Świeżego. Ten moment mi się podoba. Nie jest moja ulubiona, ale mi się podoba, więc w sumie to ten i Obywatel Świata. Fata Morgana też lubię, ale najbardziej Obywatel Świata. Te trzy piosenki. Twój wzrok, Friendship i Obywatel Świata. Trzech Króli. Następne pytanie było, jakie jest moje marzenie. Ja już to marzenie powiedziałam przed sekundą, ale powtórzę. Pójść na koncert Gen Z, albo w ogóle spotkać Gen Z, to jest moje marzenie. No ale koncert już się chyba skończył, chyba jeszcze jest w październiku, nie wiem. Nie wiem. Albo jeszcze drugim moim marzeniem jest przejechać się pociągiem, bo nigdy nie jechałam <laughs> pociągiem. Mój lęk. Mój lęk to chyba to się nazywa arachnofobia, chyba coś w tym stylu. Czyli lęk przed pająkami. Ja finalnie boję się pająków. W ogóle jakichkolwiek owadów, najbardziej pająków. I bardzo boję się nie ciemności, ale tego, co jest w głębi tej ciemności. No, ale wysokości nie boję. No, jeszcze opowiem o sobie troszkę.
Jaka jestem? Ja jestem finalnie odważną dziewczyną. Może nie w każdej kwestii, ale jestem w miarę odważna. Nie wstydzę się za bardzo. Bardzo lubię aktorstwo, chodzę do szkoły muzycznej. Gram na skrzypcach, na gitarze. W szkole muzycznej na skrzypcach. Co jeszcze mogę powiedzieć o sobie? Staram się utrzymywać dobre relacje z wszystkimi ludźmi. No i jakby zawsze staram się być pomocna. I jakkolwiek wchodzę do klasy, to żeby być takim na luzie, taką fajną dla każdego. Wiadomo, jeżeli ktoś mnie strasznie wkurzy albo ktoś mnie obgaduje, czy jest dla mnie niemiły, czy po prostu no mnie przezywa, czy coś w tym stylu, mi jest smutno. Ja finalnie jestem taką dziewczyną, że smutno mi jest od razu, bo ja bardzo mam takie odczucia, że od razu jak ktoś jest taki smutny, jak komuś coś się stanie, jak ktoś jest taki dla kogoś niemiły, to mi jest od razu smutno po prostu, więc no. Jeszcze było takie jedno pytanie, jakie mam oceny. Mam bardzo dobre oceny. Mam pasek na koniec roku, same szóstki, piątki. Nie mam żadnej czwórki ani nic niżej, mam tylko piątki i szóstki. No. Co więcej bym mogła jeszcze sobie opowiedzieć, o sobie opowiedzieć? No, od 2 lat mam w ogóle pokój tutaj u siebie, sam dla siebie. Zawsze chciałam być stewardessą, tak? Chcę być stewardessą. Stewardessą. Bardzo lubię latać samolotem. I to są teraz, te wakacje będą dla mnie najbardziej takie rozrywkowe, najbardziej ciekawe, można to tak nazwać. Bo teraz codziennie prawie spotkam się z jakąś koleżanką. Potem <laughs> za 3 dni jadę na kolonię z siostrą zakonną i z koleżankami, a ja w ogóle nie jestem przygotowana, więc jeżeli chcecie film z pakowania się, to zostawicie łapki w górę i napiszcie w komentarzu. Potem wracam, jak wracam 15, to 20 od razu jadę do Turcji. 10 dni, no i potem sierpień mam taki nie za bardzo miły, nie za fajny. No nie chcę mówić dlaczego, bo jest to sprawa osobista, ale jadę do Danii z pewnego powodu. Pół na pół jest fajnie. Nie chcę mówić z jakiego powodu, bo tak jak mówię, jest to sprawa osobista. No i tak, no, wakacje tak miną. I jeszcze na pewno chcę iść do kuzynki na nockę. Właśnie w niedzielę idę na noc do kuzynki, bo mój tata też jedzie do Danii i żeby mi nie było tak smutno. Więc w poniedziałek też Ten. Idziemy na basen. Jak się nie rozpada deszcz. Będzie ładna pogoda od rana raczej. Więc jeżeli chcecie film właśnie z tej nocki, z tej nocki mojej, od niedzieli do... bo w niedzielę jedziemy do babci na obiad, więc dlatego zostaję. No, więc jeżeli chcecie film z tej nocki i w ogóle, no to po prostu piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę i subki. No, więc w tym odcinku to było na tyle. Jeżeli pojawią się jeszcze jakieś pytania, to zrobię na shortcie jeszcze Q&A. No. I w ogóle za niedługo powinien się pojawić też test na shorcie jelly fruitów i jeszcze innych różnych rzeczy, dlatego wyczekujcie i subskrybujcie mój kanał, żeby żaden film i żaden content Was nie ominął. A jeżeli macie jakąś wizję, film, który też mogę zrobić w wakacje, czy nawet w roku szkolnym, to napiszcie go w komentarzach, chętnie spróbuję go zrobić. No, zostawiajcie łapeczki w górę, jeżeli też takie filmy Wam się podobają. No i oczywiście subka, mi się zrobi miło. Oczywiście nie namuszam Was, nie musicie tego robić, jeżeli nie chcecie, ale mi by się zrobiło bardzo miło. W tym odcinku to było na tyle. Dzięki za uwagę. Pa!